Dzień dobry, kłaniamy się. Mecz dzisiejszy komentować będą dla Państwa Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Rozpoczynamy pierwszą połowę. Krótko do kolegi. Piłka praktycznie trafiła w przeciwnika, nie musiał się ruszać. Piłka poza boiskiem. Jest okazja. Musi to trafić. Bramka! jeden zero! Należała im się ta bramka jak mało komu. Piłka posłana górą i piłka w rękach bramkarza. Oj, tym strzałem postraszył gołębie na stadionie. Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi. Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. To może być bramka kontaktowa? Jest! Jest gol! Wracają!
Strzał udał się naprawdę wybornie. Ciekawe, czy jest to do powtórzenia.
Ale nie ma bramki. Nie ma bramki. Obronił!
Ależ kapitalnie to zrobił. Układ, jeśli zespół zamierza prowadzić oskrzydlające ataki. W dodatku każdy ma jasno przydzieloną rolę na boisku.
Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Próbował, ale nie udało się. Mówi?
Zespoły rozpoczęły drugą połowę. Może spróbować szczęścia. Świetny strzał z pierwszej piłki. To było naprawdę udane uderzenie. Będą szukać teraz okazji do kontry. Świetny strzał z pierwszej piłki. To było naprawdę udane. Prawie, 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 ale nie opanował piłki. Był tam faul, ale sędzia puszcza grę. No zobaczmy, czy sobie poradzi. Gwizdek sędziego, był faul, no i wszyscy teraz oczekują, jak on... No i mamy rzut wolny.
Zareaguje.
Z tej pozycji to może być groźne. Strzał! Bardzo ładne trafienie z rzutu wolnego. Popisowo to zrobił. Rywale niewiele mieli do powiedzenia. I wyrównanie! Teraz widowisko dopiero nabierze rumieńców. Czy będzie prowadzenie? Dobrze. Ale nic z tego nie wyszło. Strzela i daje prowadzenie.
Teraz będzie im się grało spokojniej, do końca już niewiele czasu. Wystarczy zamurować dostęp do bramki i trwać. Rywale chyba nie mają już dziś żadnych szans.
Myślę, że ta bramka może mieć decydujący wpływ na to, jak ten mecz potoczy się amerykański wysoko nad poprzeczką.
Futbol amerykański.
A posłał piłkę do bramki.
Fantastyczne wykończenie akcji. Byle tylko za bardzo nie uwierzyli w siebie i swoje zwycięstwo, bo to może spowodować zbytnie rozluźnienie szyków.
Może stąd strzelać. Gol! To jest właśnie to. To są te niepowtarzalne piłkarskie emocje. Brawa dla zwycięzców. Już po meczu i muszę powiedzieć, że nie zachwycił mnie. Głównie dlatego, że był tak jednostronny.
W pełni się z tobą zgadzam, ale też nie sposób nie podziwiać postawy zwycięzców, którzy cały czas naciskali i nie odpuścili przeciwnikom nawet na chwilę.